Siema, tutaj ABES, witam Cię w kolejnym materiale na moim kanale. Z tyłu pewnie słyszycie Marcina. Zapraszam oczywiście do niego na kanał. A dziś Gaoo. Gaoo, dwie pozycje, Pandora oraz Megalon, czyli pozycje w sumie troszkę kątowe, bo Megalon owszem jest w większości prosty, natomiast ma jedną serię kątową, jest to pozycja 27 strzałów, 30 mm, dolot około 30 metrów. Megalonik to SL27-03. Ląty ma 2 czy 1? Chyba 1 niestety. Gramatura 472,5 grama neku. CE posiada. CE posiada, klasa jest to trzecia, a Pandorę chyba każdy doskonale zna. Jest to pozycja, która no, swego czasu, pewnie z 2 lata temu, no, była hitowa, była w wielu sklepach i raczej było o niej troszkę głośno. Jest to z tej serii, kosteczka z serii Gaoo Spectrum Eco FS50-1, 50 strzałów, 20 mm, kątóweczka, wszystko w kącie leci. A jeśli chodzi o specyfikację jakąś inną, to jest ona tutaj, czyli 410 gramów neku, CE. Kod produktu już znacie, więc więcej nie będę mówił. Dwie pozycje od Gaoo, dwie zupełnie inne, zupełnie inne kalibry, zupełnie inny typ wyrzutni. Więc raczej to poznacie, natomiast mimo wszystko, jak najedziecie na pasek odtwarzania, tam macie podpis, która pozycja aktualnie strzela w niebo, żebyście mogli dać mi znać, która wam się po prostu bardziej podoba. Obie te pozycje znajdziecie w sklepie odpalaj.pl, gdzie macie mój kod rabatowy na 10% zniżki. Zapraszam do opisu również po inne informacje, social media i inne takie. Trzymajcie się, widzimy się przy pozycjach.